A ty, King Kong, też cicho siedź tam.
Sam fakt, że pod tym projektem nie podpisał się Sławomir Mentzen, wasz doradca podatkowy, świadczy o tym, że jest to projekt napisany na kolanie, służący wyłącznie celom politycznym, a nie analizujący rzetelnie sytuację podatnika i budżetu, bo chyba nie mamy wątpliwości, że te dwa interesy wymagają ochrony.
A ja chciałem jeszcze, panie pośle, poprosić pana posła Brauna, aby konsumował poza salą sejmową, ponieważ tam jest miejsce do spożywania posiłków, a nie tutaj. Proszę bardzo, panie pośle. Panie pośle Braun, sala sejmowa to nie jest jadłodajnia. Powinien pan przynajmniej to wiedzieć, a nie wnosi pan pożywienie i konsumuje na sali sejmowej. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku!
Wysoka Izbo, kiedy usłyszałem, że Konfederacja zaproponuje zmiany w podatkach, to powiem szczerze, nie oczekiwałem wiele, ale zakładałem, że ubierzecie ten swój liberalny populizm chociaż w kilka tabel i parę spójnych akapitów uzasadnienia. Niemniej potraficie zaskoczyć, bo w projekcie, który, panie pośle Wipler, pan przyniósł dziś na obrady Sejmu, nie ma nawet tego. Ten projekt wygląda tak, jakby go ktoś naskrobał 5 minut przed obradami. Jest po prostu niepoważny. Ocena skutków finansowych ustawy, którą tam zamieściliście, jest z braku lepszego określenia pocieszna. Tani kupiec z pana, panie pośle Wipler, jeżeli pan sądzi, że taki byłby koszt wprowadzenia tej ustawy.
Polacy zasługują na tą kwotę wolną od podatku w wysokości 60 tysięcy złotych, bo ciężko pracują, między innymi na pana najliczniejszy rząd w historii. Jeśli nie umie pan dowieść tak kluczowej obietnicy, to nie powinien być pan premierem.
Ja mam pytanie do posłów Koalicji Obywatelskiej. Jak państwo sobie wyobrażali spełnienie tej obietnicy, jak państwo ją składali? Skoro dzisiaj państwo mówią, że to wyrok śmierci dla samorządów, że to jest policzek wymierzony samorządów. Ta obietnica pokazuje, jak Koalicja Obywatelska traktuje Polaków. Dwa razy obiecać to jak raz dać. Kto to powiedział? No prominentny polityk właśnie Koalicji Obywatelskiej, dzisiaj minister Sikorski.
A dzisiaj na sali dowiadujemy się od posłów Platformy Obywatelskiej, że to zrujnuje fundusze samorządów, że to jest nieprzemyślana decyzja, która uderzy właśnie między innymi w samorządy. No szanowni państwo, panie Tusk, to pan obiecując tarnowianom obniżkę podatku nie zrobił żadnej symulacji, czy pan ich po prostu okłamał? Raczej to drugie.
No to jest istny kabaret Tuska, no uporządkujmy fakty. 100 dni temu Donald Tusk wychodzi i mówi, paliwo będzie po 5,19, będzie kwota wolna od podatków w 100 dni i po 100 dniach Donald Tusk milionom Polaków pokazuje figę z makiem. Taką figę z makiem. Konfederacja i Prawo i Sprawiedliwość przygotowują projekt ustawy, który jest realizacją tego, co obiecał Donald Tusk i Platforma Obywatelska i co? I posłowie Platformy Obywatelskiej atakują Prawo i Sprawiedliwość i Konfederację, że to populizm, że to już uderzenie w W samorządy, że to jest nieodpowiedzialne. No czy wyście po prostu powariowali? To jest kompletnie nieodpowiedzialne. Obiecaliście Polakom kwotę wolną od podatku 60 tysięcy złotych, więc macie obowiązek dotrzymać słowa. Mnie nie interesuje, że Donald Tusk sobie zaplanował w roku 2025, że jako kandydat na prezydenta, bo wystawi oczywiście Rafała Trzaskowskiego do wiatru, będzie sobie wtedy z tym projektem szedł. Dzisiaj ma być uchwalona ta ustawa, ustawa Konfederacji Prawa i Sprawiedliwości. Słowo się rzekło, musi być dotrzymane.
Jestem z Koalicji Obywatelskiej, a więc w życiu nie zagłosuję za ustawą Konfederacji.
Drodzy Polacy, jestem z Prawa i Sprawiedliwości, ale nade wszystko, nade wszystko jestem Polakiem. I wiem, będąc w formacji, z której ramienia występuję, wiem, że jeżeli rodakom, Polakom coś się obiecuje, to trzeba dotrzymać. Wy w Koalicji Obywatelskiej nie macie o tym zielonego pojęcia. I teraz, proszę państwa, mówiliście o tym, że zrobicie coś profesjonalnie. Szanowni państwo, drodzy rodacy, zobaczcie tych profesjonalistów, ilu ich tu jest, jak oni wyglądają, jak mają pospuszczone głowy. I jeszcze jedna rada do was, tak na dobrą sprawę. Wy pamiętajcie o tym, że te wszystkie rzeczy, te wszystkie bzdury, które żeście przed chwilą opowiadali, to przecież was słucha Donald Tusk. A wy żeście występowali przeciwko jego projektom. Wy żeście tak na dobrą sprawę krytykowali to wszystko, co on obiecał. Wy się zastanówcie, ja wam dobrze radzę, bo za chwilę się może okazać, że ten miecz, który w tej chwili jest uruchamiany, miecz Donalda Tuska, będzie sięgał w pierwszej kolejności do was. Myślcie logicznie i pamiętajcie, jesteście Polakami, a dopiero później przedstawicielami Platformy Obywatelskiej.
Sądząc z tej frekwencji, spójrzcie państwo, nie wiem, do kogo mówić. Posłów po lewej stronie widzimy, jak oni traktują Polaków. Mieliście państwo na sztandarach 100 konkretów, nowe podejście dla przedsiębiorców, dla ludzi, którzy chcą zarabiać, którzy pracują na etatach. Tymczasem widzicie państwo, jak traktujecie ludzi, jak traktujecie naszych obywateli. A czym wy chcecie się zajmować, droga lewico, drogie rządy światowej rewolucji pod kierownictwem Donalda Tuska, przedstawiciela na Polskę rewolucji? Kiedy wasze ławy są pełne? Otóż gdy wprowadzacie na przykład kwestię podnoszenia obciążeń fiskalnych, jak finansowanie skrajnie niemoralnego zabiegu in vitro z publicznego grosza w wysokości pół miliarda złotych rocznie, plus genderowy telefon zaufania dzieci i młodzieży. Pigułka dzień po, a 11 kwietnia będziecie tłumnie walczyć o to, w jakim wieku można wbrew konstytucji mordować polskie dzieci.
Ludzie, którzy nie mają pojęcia o finansach publicznych, mają ten sam skrypt i 15 razy powtarzają, jakby nie słyszeli, bez braku szacunku wzajemnego do siebie, pytań swoich poprzedników, w których powtarzają: pieniądze nie będą miały samorządy, nie będą miały, nie będą miały. Czy Donald Tusk I wasi koleżanki, koledzy z koalicji rządowej nie wiedzieli, że pieniądze w samorządach nie będzie, jak uchwalimy podniesienie kwoty wolnej. Myślę, że on akurat wiedział. On akurat miał pewne przeczucia, również przygotowywana do stanowiska ministra finansów, obecna minister zdrowia, bo to generalnie pewni mogą być każdym w tym kraju, jak nie finanse, to zdrowie. Pani minister też mówi, tak, 60 tysięcy, chodziłem z nimi na debaty. Ja wtedy pytałem, a co z pieniędzmi dla samorządów? Donald Tusk musiał mieć jakiś tajny plan, który ukrył przed wami i przed nami, przed polskimi obywatelami, bo on na pewno wiedział, że z podatku dochodowego od osób fizycznych finansuje się i gminy, i samorządy na poziomie powiatów, i samorząd wojewódzki. Ale my położyliśmy projekt, który wy krytykujecie, śmiejecie się, podśmiewacie, narzekacie na jakość legislacyjną. Świetnie będziemy pracować nad tą ustawę. Po co trzy czytania, po co nam druga izba? Po co nam weto prezydenckie? Jako Konfederacja jesteśmy rzecznikami tych, których oszukaliście w kampanii wyborczej. Będziemy się dopominać o wszystkie wasze postulaty. Jak bardzo byście nie jęczeli, że jest wojna, jest źle i że gdzieś braknie pieniędzy. Bo albo się mówi i zaciska zęby jak lewica, że podatki powinny być wysokie i opowiadać bzdury, że jakimś tam mitycznym bogatym się zabierze pieniądze.
Panie marszałku, najliczniejszego od 556 lat Sejmu. Panie nieobecny premierze, wygrał pan wybory, ma pan dostęp do wszystkich dokumentów. Proszę zakończyć żenujący spektakl arogancji i chamstwa, jaki się odbywa na komisjach śledczych. Proszę ujawnić, jaką licencję na Pegasusa zakupiła Polska i jakie ona ma funkcjonalności. Kto był podsłuchiwany i czy było to zgodnie z prawem. Minister Siemoniak zabawia się w ministra Kołodziejczaka, który to obiecał 3 miesiące temu rolnikom ujawnić listę firm, które sprowadzały zboże do Polski. Teraz minister Siemoniak mówi, że on ujawni listę tych, którzy byli podsłuchiwani. To na co czeka? Jak nie wie, jak to zrobić, to tam siedzi pani minister od Leszczyna, od czarodziejskiej różdżki. Proszę zapytać. Panie premierze, co to jest za maskarada? Pana posłowie w komisjach nie ośmieszają tylko siebie, ale ośmieszają cały parlament i Polskę. Apeluję do pana premiera o wyciszenie sporu polsko-polskiego, bo mamy wojnę za wschodnią granicą, a za zachodnią granicą mamy Zielony Ład, który zrujnuje polską gospodarkę i polskie społeczeństwo.
Dziękuję, panie pośle.
Szanowny panie marszałku, szanowny panie premierze nieobecny, panie marszałku rotacyjny. Ja rozumiem, że nie szanujecie własnego elektoratu, bo 100 konkretów gdzieś tam poszło. Ale mam takie pytanie, bo jest jedna grupa, która się cieszy. To 20 tysięcy więźniów, których zamierzacie wypuścić z więzienia. Naprawdę pan chce dzisiaj 20 tysięcy ludzi wypuścić z więzienia w ramach co? Rekompensaty? Czy wynagrodzenia czy docenienia za to, że na was zagłosowali. Cicho bądź tam, Nitras, przedawkowałeś politykę już dawno.
Panie pośle, panie pośle, panie pośle, przywołuję pana do rzeczy i proszę.
Tak samo jak i... Dziękuję. Tak samo cieszę się, że Naleśnik cicho siedzi, a ty, King Kong, też cicho siedź tam.
Panie pośle, po raz drugi przywołuję pana do rzeczy.
Ale docenią was osoby, które wyjdą z więzienia, więc jestem tutaj z wnioskiem przeciwnym do tego, ponieważ kompromitujecie się z każdą minutą dalszej tej kadencji.
Powaga Izby.
Dziękuję.
Panie pośle, po pierwsze na podstawie, panie pośle, panie ministrze dwutygodniowy, pan poczeka chwilę jeszcze. Panie pośle, na podstawie artykułu 175 ust. 2a regulaminu Sejmu stwierdzam, że swoim zachowaniem na sali posiedzeń naruszył pan powagę Sejmu. Nie udzieliłem panu głosu. Proszę opuścić mównicę. Proszę opuścić mównicę w tej chwili. Zapraszam na miejsce. No chyba pan żartuje. <laughs> No chyba pan żartuje. Dziękuję za pana dobre rady. Pozdrawiam pana serdecznie. Proszę wrócić na miejsce i nie zapomnieć o tym, że został pan ukarany dzisiaj w czasie tych obrad za naruszenie powagi Izby.
Na tym posiedzeniu Sejmu procedowaliśmy uchwałę o żubrach, bobrach, wydrach, ryjówkach i zającach. Później ustawę o rozbiciu dzielnicowym, później ustawę zdejmującą zabezpieczenia przed lichwą dla rolników. No i tak można się powoli zbierać do domu, bo jutro nie ma głosowań, parę punktów i to jest troszkę śmieszne, ale z drugiej strony bardzo tragiczne, bo mamy wojnę na Ukrainie, z drugiej strony cały czas dzisiaj wielki protest rolników i powinniśmy jako odpowiedzialni politycy dzisiaj podebatować tutaj w parlamencie na temat rolnictwa, na temat embarga na produkty rolno-spożywcze, na temat zawieszenia Zielonego Ładu, na temat zabezpieczenia magazynowego, bo przecież spekulacje będą powodować, że zboże będzie w okolicach 500-600 zł w żniwa w tym roku za tonę, więc jest to kuriozalna sytuacja, więc więcej pracy, mniej demagogii, mniej takiego taniego populizmu, bo gospodarka płonie i rolnicy oczekiwali dzisiaj debaty, poważnej debaty w polskim parlamencie. Niestety polska klasa polityczna dzisiaj debatuje o żubrach i bobrach zamiast o polskim rolnictwie. Dziękuję bardzo.